Hej kochani, mamy sobotę. Jak tam po HAGAL? W ogóle ciekawy tydzień. Rozgadaliśmy się w poniedziałek, a potem jeszcze w międzyczasie i Thurisaz, i Wyrd, i HAGAL. Dobra, co dla nas na dzisiaj, na sobotę? Pertro. Pertro. Studnia bez dna. Przejście, portal. Sny. Uważajcie dzisiaj na wasze sny. Uważajcie, bo coś ciekawego może do was przyjść, jakieś znaki. Pertro, wiecie o tym, że jest to runa szczęściarzy też, więc um, też tutaj jak najbardziej te wszystkie konotacje z um, jakby totolotkiem czy z kupieniem sobie zdrapki, jak najbardziej tak. Niech wam szczęście sprzyja. Ale tutaj przy tej Pertro, nie wiem, czy to chodzi o tą talię, ale tutaj przy tej Pertro ja czuję, że będziemy zagłębiać się dalej, głębiej, wchodzić w siebie, wchodzić w nasze być może poprzednie wcielenia, wchodzić w nasze, um, w nasze dary, tak? Bo to też jest dar. Ja mam wrażenie, że tutaj coś może do Was ciekawego przyjść dzisiaj, więc bądźcie otwarci na znaki, słuchajcie, miejcie oczy szeroko otwarte, bo coś, co usłyszycie, może tutaj naprawdę gdzieś e, pozmieniać Wasz sposób myślenia. To jest naprawdę ciekawa runa. Zresztą runa trzech norn, dlatego też takie nagromadzenie różnego rodzaju spraw z, z przeszłości, przyszłości i z chwili obecnej może się tutaj wiązać. Natomiast Wy bądźcie czujni, otwarci i postarajcie się dzisiaj nie... Um, to, co chcę Wam powiedzieć, to o poszerzeniu swojej perspektywy. Postarajcie się dzisiaj nie klasyfikować niczego. Postarajcie się dzisiaj nie e, wywierać na siłę jakichś e, tutaj mm, nie szufladkować, o, w ten sposób. Tylko postarajcie się popatrzeć na świat szerszą perspektywą, inaczej i, um, i to powinno też Wam dzisiaj przywieźć ciekawe doświadczenia. Także cudownych, magicznych doświadczeń z runą Pertro. Trzymajcie się. Pa!